Taka myśl pojawiła się u mnie, kiedy straciłem wszystko i wszystkich wokół mnie. Nie miałem nic, byłem bezdomny. Rodzina się ode mnie odwróciła. O przyjaciołach to już nie wspomnę, bo to już się stało dużo wcześniej i po prostu zaczęła mnie przerażać ta samotność. Ja zawsze byłem taki, że lgnąłem do ludzi, chciałem spędzać czas jak najwięcej z ludźmi i po prostu jak zostałem sam, nie miałem gdzie pójść, nie miałem do kogo się odezwać, to po prostu wtedy zrozumiałem, że już jestem praktycznie na dnie i że to już czas się ogarnąć. Tak?
Mhm.
No bo tak naprawdę odkąd zacząłem ćpać, to życie moje przestało wyglądać dobrze i mogę teraz szczerze powiedzieć, że to takie 7 lat wyjęte z mojego życia było.
Hej, jestem Mestosław i zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek serii zmonaru. Jestem obecnie w Monarze Wyszków, gdzie nagrywam rozmowy z osobami, które zdecydowały się na roczną terapię od substancji psychoaktywnych. Ale zanim zaczniemy, chciałem Wam przypomnieć o mojej książce Haj, którą wydałem razem z Bartkiem Przybyszewskim. W tej książce znajdziecie m.in. rozdział o tym, co szkodzi bardziej, co szkodzi mniej, gdzie wyjaśniamy realne szkody narkotyków. Książkę możecie kupić teraz szybko i bezpiecznie na stronie haj.alt.pl. A ze mną dzisiaj jest Gabryś. Cześć, Gabryś.
Cześć, witam.
Gabryś, bardzo Ci serdecznie dziękuję za to, że zdecydowałeś się na rozmowę. I w pierwszej kolejności chciałem Ciebie zapytać o to, jak u Ciebie zaczęła się historia z substancjami psychoaktywnymi, ile miałeś lat, co to było i jak to wszystko wyglądało?
Moja historia zaczęła się, jak miałem gdzieś 12-13 lat. To było jakoś w wakacje, z kolegami po prostu chodziłem po mieście i jakoś tam spotkaliśmy starszych kolegów. No i pierwszy raz się pojawiła marihuana wtedy w moim życiu. Jakoś dałem się przekonać. No a dalej to już potem poszło grubiej, bo już w wieku 15 lat poszła amfetamina, poszedł mefedron. No i też wszystko zaczynało raczej się od tego, że koledzy namawiali, a weź spróbuj. Na początku się opierałem, ale później już było ciężko.
Jak te pierwsze doświadczenia, jakie wspominasz?
No, pierwsze doświadczenia wspominam raczej fajnie, ale jeszcze miałem zawsze z tyłu głowy, że robię coś złego. Potem już to tak uciekało i nie zwracałem na to uwagi nawet.
A to znaczy uciekało.
No po prostu nie miałem czegoś takiego w głowie, że robię złą rzecz, że mogę sobie zepsuć tym życie, zniszczyć i tak.
A jak często korzystałeś w takim razie?
O, na początku to było w weekend najczęściej, tam przy jakiejś imprezie czy przy czymś, a potem już był dzień w dzień.
A to masz na myśli dzień w dzień wszystko? Marihuana, mefedron, amfetamina? Czy miałeś jakieś ulubione swoje?
To znaczy zazwyczaj to, co było pod ręką, co dało się ogarnąć, ale tak najbardziej to chyba marihuana, mefedron. Na początku za amfetaminą bardziej przepadałem, że tak powiem.
A wspominasz, że miałeś tam 15 lat na przykład. Skąd miałeś środki na takie rzeczy?
No, głównie chyba od rodziców.
Mhm.
Zawsze rodzice dawali tam jakieś pieniądze i tak jak myślę, że moi rówieśnicy wykorzystywali je na coś innego, no to ja jak weszłem w ten nałóg, to wykorzystywałem na to. Tak.
Mhm. A pamiętasz jakieś takie najgorsze momenty, które ci się przez to przydarzały?
Z takich najgorszych to chyba no było, jak się rodzice dowiedzieli, że coś jest na rzeczy. Na początku dowiedzieli się tylko o marihuanie, jeszcze nie było tak źle. Ale potem jak już poszły, dowiedzieli się o tych twardszych narkotykach, to no po prostu było mi tak, kurde, smutno i przykro, że musieli się o tym dowiedzieć, bo ja cały czas się przed nimi kryłem z tym i starałem się wracać, jak na przykład spali, jak ich nie było do domu. A jak się dowiedzieli, to miałem w sobie coś takiego, że było mi ciężko strasznie wtedy.
Mhm. I to czułeś?
Kurde, ciężko mi powiedzieć, bo to było jakiś czas temu i zresztą teraz mam taki problem, że nie umiem wyrażać w ogóle uczuć, emocji. Myślę, że to też trochę przez to, że ćpałem i... Ale na pewno czułem smutek, duży smutek i wiem, że byli mną rodzice zawiedzeni.
Mhm. A ten problem z wyrażaniem uczuć i emocji, miałeś to wtedy, jak korzystałeś z substancji?
Nie.
Czy może one ci pomagały wtedy w tym wyrażaniu tych uczuć? Jak to było u ciebie?
Właśnie chyba mi pomagały, bo kiedy je zażywałem, to nie miałem żadnych problemów w kontaktach na przykład z ludźmi, z jakimś okazywaniem emocji, uczuć, chociaż potem już pod koniec, ja zanim tutaj się znalazłem, to już miałem coś takiego, że potrafiłem tylko okazać złość albo radość i jak byłem na przykład smutny czy jakiś inny, to wyrażałem to wszystko złością i agresją, a resztę emocji po prostu wyrażałem radością i tak jakby zostały mi tylko te dwa uczucia, dwie emocje.
Mhm. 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 A jak wspominasz swoją, nie wiem, grupę znajomych i tak dalej? To były wszystko osoby, które korzystały, czy raczej nie?
W większości moich znajomych każdy chociaż raz jarał trawę. Do takich twardszych narkotyków, właśnie przez takie twardsze straciłem wielu znajomych takich normalnych i została mi ta grupa takich tych, no co z nimi głównie ćpałem, czy coś takiego. No i myślę, tak jak teraz na to spojrzę, to nie były dla mnie dobre osoby, bo dobry przyjaciel czy kolega to by był taki, który by powiedział: ej, co ty robisz, źle się z tobą dzieje w ogóle, a oni mnie tak jakby jeszcze w to ciągnęli dalej i Ale ja myślę, że też dobrym kolegą nie byłem dla nich, bo też nie potrafiłem im tego powiedzieć, tak?
Mhm. Mhm. A czy miałeś, nie wiem, jakikolwiek dostęp do wiedzy albo interesowałeś się, szukałeś o tym, jak działa marihuana, mefedron, amfetamina, jakie powoduje szkody albo no po prostu z jakim ryzykiem uzależnienia się wiąże?
Nie. Nigdy nawet na coś takiego nie wpadłem, żeby spojrzeć, zobaczyć, co się dzieje po takich rzeczach, co się dzieje z naszym ciałem, mózgiem.
Czyli zakładałeś, że to jest jak co? Jak po prostu kawa? Czy po prostu wypierałeś to, że...
To znaczy, wiedziałem, że to szkodzi na pewno, ale wtedy nie brałem tego do głowy. A teraz nawet jak na siebie spojrzę, to widzę jakieś tam różnice w swoich zachowaniach.
Mhm.
W swoim ciele na pewno też dużo się zmieniło.
Mhm. A co zauważasz?
No, na przykład mam rozwalone zatoki. Jestem bardzo chudy. Nie mogę przybrać w ogóle na wadze teraz.
Aha.
No takie rzeczy głównie.
Mhm. Mhm. A jest tak, że w pewnym momencie z reguły te pozytywne doświadczenia zaczynają zanikać, pojawiają się bardziej te negatywne. Czy wtedy nadal kontynuowałeś branie i mimo tych skutków ubocznych, tych efektów gorszych?
Tak. Tak, no wiadomo, jak przychodzi jakiś zjazd czy coś, to człowiek się czuł tragicznie, ale pierwsze co myślałem na zjeździe, to by coś znaleźć jeszcze, żeby coś zajarać albo coś. I
Mhm. A kiedy w takim razie pojawiła się u ciebie myśl, że dobrze by było zacząć terapię?
taka myśl pojawiła się u mnie, kiedy straciłem wszystko i wszystkich wokół mnie. Nie miałem nic, byłem bezdomny. Rodzina się ode mnie odwróciła. O przyjaciołach to już nie wspomnę, bo to już się stało dużo wcześniej i po prostu zaczęła mnie przerażać ta samotność. Ja zawsze byłem taki, że lgnąłem do ludzi, chciałem spędzać czas jak najwięcej z ludźmi i po prostu jak zostałem sam, nie miałem gdzie pójść, nie miałem do kogo się odezwać, to po prostu wtedy zrozumiałem, że już jestem praktycznie na dnie i że to już czas się ogarnąć. Tak.
Mhm. Jak dawno temu to było?
No, jestem tutaj już 2 miesiące, no to gdzieś to było ze 3 miesiące temu. Tak.
Mhm. Czyli, bo mówiłeś mi wcześniej, że masz 20 lat, czyli tak naprawdę jeżeli zacząłeś w wieku 13, to jest 7 lat twojego życia i tak naprawdę dopiero po tych latach przyszło właśnie taka myśl, że warto.
Tak.
Ale powiedz mi proszę, bo wspomniałeś, że zostałeś bezdomnym. Jak to się stało?
No stało się tak, że rodzice już po prostu nie wytrzymywali, bo potrafiłem kraść z domu, łamałem prawo, policja przyjeżdżała do domu. No i Z ojcem ogólnie ja nie mam kontaktu. Mieszkałem z ojczymem i z mamą i ojczym już po jakimś czasie się, jak się zorientował, że giną rzeczy z domu, no to stwierdził, że dla mnie już nie ma ratunku, a też był tutaj w Monarze jakieś 18 lat temu. No i stwierdził, że on się ode mnie odcina, nie?
Mhm.
Mama zawsze cały czas próbowała o mnie walczyć, ale też w pewnym momencie już nie wytrzymała i po prostu powiedziała, że muszę się wyprowadzić. No i wyprowadziłem się. Wtedy poprosiłem babcię o pomoc, czy mogę u niej zamieszkać. U babci też zamieszkałem. Cały czas mnie wszyscy naciskali, żebym znalazł jakąś pracę, żebym poukładał sobie życie, ale jakoś ciężko mi było to zrobić, bo nawet każdą pracę, którą znajdowałem, to zaraz ją rzucałem, bo po prostu chyba z lenistwa, ale i z tego, że cały czas miałem z tyłu głowy, że na przykład o, muszę zaćpać, miałbym coś innego do roboty, na przykład ze znajomymi czy coś takiego i nigdzie nie potrafiłem zagrzać miejsca i w końcu babcia też stwierdziła, że no nie może tak dalej być, że ona mając tylko, dajmy na to 1000 złotych renty, będzie mnie utrzymywać chłopa 20 lat, no i też mnie wyrzuciła i w tym momencie zostałem bezdomny.
Mhm.
Tak.
I co robiłeś? Jak długo to trwało?
To trwało niedługo, bo około miesiąca, ale no wtedy tak, nie miałem co jeść, nie miałem co zapalić, nie miałem gdzie pójść, musiałem się plątać po parkach, po klatkach spać. No nie było łatwo wtedy.
Mhm. A miałeś jakiekolwiek miejsce, w którym, nie wiem, miałeś jakieś swoje rzeczy, brałeś gdzieś prysznic, jadłeś gdzieś coś? Jak to wyglądało? To jest bardzo ciekawa rzecz.
To znaczy rzeczy przez pierwsze 2 tygodnie trzymałem po prostu w krzakach. Znalazłem miejsce w krzakach i tam trzymałem swoją torbę z rzeczami. Takie jakieś tam jedzenie czy coś, co zawsze potrafiłem zajść do sklepu ukraść nawet. No a tak o, żeby się umyć czy coś, to zawsze no tam na jakąś melinę do kolegi się zaszło, się umyło, coś tam się chwilę posiedziało, oczywiście się zaćpało i
Mhm. Czyli w tamtym momencie też korzystałeś z substancji?
tak.
I głównie?
Głównie z mefedronu.
Mhm.
Już wtedy mefedron całkowicie, że tak powiem, mną zawładnął.
Mhm. A jak w ogóle twoja rodzina, miałeś z nimi kontakt podczas tego swojego okresu bycia bezdomnym?
Praktycznie żaden, ze 2 razy może mama napisała, jak się trzymam, co u mnie, ale ja nie odpisywałem, bo stwierdziłem, że oni są wszyscy przeciwko mnie. I dopiero będąc tutaj zrozumiałem, jaką sobie wyrządziłem krzywdę, ale że jeszcze większą wyrządziłem im, bo tak naprawdę oni chcieli mi pomóc, ale ja tego nie chciałem.
Mhm.
A teraz jak tutaj jesteś, co ci dały ten pobyt?
No na pewno to, że odzyskuję z nimi relacje, tak? Bo mieliśmy ostatnio nawet tutaj zjazd rodzin, to normalnie do mnie przyjechali, normalnie rozmawialiśmy i widziałem, że chyba oni zauważyli, że robię coś z sobą i chyba chcą mi dać kolejną szansę. I nawet mama mi powiedziała, że jeżeli ukończę terapię i dobrze sobie tutaj poradzę, to mogę wracać do domu, bo to jest dalej mój dom i nie ma najmniejszego problemu. Pomagają mi cały czas tutaj, wysyłają mi paczki, także jestem z tego zadowolony, bo naprawdę zależało mi na tej relacji. Tak? Bo to jedyne osoby, które tak mi naprawdę zostały.
Mhm. Mhm. A wszystkie inne znajomi i tak dalej to...
Nie. Nikt mi nie został tak naprawdę, każdy się ode mnie odwrócił. Jak byłem już w takim całkowitym dołku, to nie został mi nikt.
Mhm. A jak w ogóle oceniasz pobyt tutaj? W sensie, czy miałeś jakieś trudne momenty, łatwo ci było, bo wiesz, 2 miesiące jesteś, dobrze pamiętam, to wiesz, jest dopiero jeszcze 10 miesięcy przed tobą.
Tak.
I jak te pierwsze miesiące właśnie wyglądają?
Szczerze ci powiem, że nawet sam byłem zdziwiony, bo dawałem sobie miesiąc i że stąd pojadę. A zaklimatyzowałem się tu, myślę, bardzo dobrze. Grupa też mnie super odebrała, z każdym mam praktycznie bardzo dobry kontakt. No i sam się czuję dobrze, ale myślę, że to też może być spowodowane tym, że no, nawet tutaj pierwszy tydzień jak byłem, to odsypiałem, jadłem tak jak trzeba i myślę, że mam tak z tyłu głowy, że jak stąd wyjdę, to dalej nie mam gdzie wracać, tak?
Mhm.
I to też mnie trochę tym kieruje, ale głównie kieruje mnie to, że chcę się zmienić, chcę zmienić swoje życie w końcu, tak?
Mhm. Jak chciałbyś, żeby wyglądało?
Na pewno chciałbym znaleźć pracę, mieć relacje z rodziną i żyć jak normalny człowiek, a nie ćpun, gdzieś tam po melinach siedzieć, być bezdomnym i dalej ćpać. Przede wszystkim mam trochę obawy, wiem, że jestem jeszcze tutaj krótko i nie powinienem się tego nad tym na razie nawet myśleć, ale mam takie obawy, że jak wyjdę na przykład stąd, nawet skończę tą terapię, to tak się boję tego, że znowu zacznę ćpać i znowu sobie zrujnuję życie, ale mam nadzieję, że tak nie będzie.
Mhm. A czy masz tutaj, bo też ludzie często nie wiedzą, jak w ogóle wygląda proces terapeutyczny. Czy to są spotkania, nie wiem, codziennie, co tydzień? Masz swojego opiekuna, z którym ciągle rozmawiasz, czy jest kilku terapeutów? Jak to wygląda w ogóle?
To znaczy mamy tutaj takie spotkania z całą społecznością, praktycznie codziennie mamy taką społeczność jakąś wieczorną lub po południu, po obiedzie i wtedy się spotykamy, a ogólnie terapeutów mamy kilku i ja mam swojego jednego wyznaczonego, nazywa się Łukasz.
Mhm.
No i myślę póki co Bardzo mi się podoba współpraca z nim. Jest stanowczym na pewno terapeutą i myślę, że zaowocuje to u mnie. Tak.
Mhm. A to jest tak, że rozmawiacie o tym twoim używaniu, czy uczycie się, nie wiem, postępowania w jakichś sytuacjach, reakcji na stres, kontroli emocji? I jak wygląda taka sesja terapeutyczna?
Właśnie rozmawiałem, zazwyczaj on mnie pyta, co tam u mnie, jak mi minął tydzień, bo zazwyczaj widzimy się raz w tygodniu.
Mhm.
Pyta się mnie, czy dobrze się tu czuję, czy jest coś nie tak tutaj, czy ja coś nie tak zrobiłem może. No i wtedy rozmawiamy, tam jak jakieś wyjdą tematy, to wyjdą, jak nie, to... Ale głównie jest tak, że wszystkie jakieś sprawy takie, jakieś, nie wiem, awantury jakieś, co się dzieją, czy ktoś się z kimś pokłóci, czy coś, wszystko wyjaśniamy w całej społeczności, w całej grupie, razem z jednym terapeutą, który ma akurat dyżur. No i myślę, że to jest bardzo fajne, bo każdy może powiedzieć każdemu, co czuje w tej sytuacji i potem nie ma takich zwad pomiędzy nami, że ktoś będzie chodził na kogoś zły czy coś, tak?
Mhm. A zobacz, jak mówiłeś o tych czasach, jak byłeś bezdomny, czy to jest tak, że miałeś tam swoich jakby znajomych, których poznałeś na ulicy i razem coś robiliście, czy bo wspominałeś o jakichś melinach też, jak to wyglądało w ogóle?
Tak, to zdarzały się takie sytuacje, że na przykład tam, nie wiem, chodziłem sobie po mieście, bo no nie miałem tak naprawdę co robić. Spotkałem jakiegoś tam znajomego, z którym miałem tam tylko taki kontakt, że siedzieliśmy, ćpaliśmy razem. To zawsze, zazwyczaj zdarzało się tak, że coś razem robiliśmy przez jakiś czas, tak?
Mhm.
Ale potem nie miałem tak bliskiego znajomego, który na przykład powiedział, dobra, nie masz gdzie spać, chodź przyjdź do mnie czy coś. I musiałem jakoś tą noc sam kombinować. Tak?
Mhm. A wspomniałeś w ogóle o tym, że jest szansa, że mógłbyś wrócić do rodziny. Nie boisz się, że to miejsce będzie ci się kojarzyło właśnie z przyjmowaniem substancji?
Myślę, że to wszystko jest do przepracowania przeze mnie, ale też myślę, że może być mi ciężko tam wrócić, no bo jednak to będzie to same środowisko, z którego tutaj przyjechałem i no raczej terapeuci też nam doradzają, żeby nie wracać do domu, no bo to jest to samo towarzystwo.
Mhm.
No i, ale myślę, że jeszcze wszystko przede mną, wszystko będę mógł sobie przewartościować, przemyśleć, co chcę dalej robić, ale na pewno zależy mi na tym, żeby z rodziną mieć chociaż ten kontakt.
Mhm.
Niekoniecznie, żeby wrócić do domu, ale żeby mieć z nimi dobry kontakt. Tak.
No, bo myślę, że po tym, co przeszedłeś, to to, że rodzice tutaj przyjechali i że w ogóle są z tobą, jest bardzo takim fajnym, obiecującym i dobrze działającą rzeczą.
No powiem ci, że ja nie jestem osobą, która się wzrusza, na przykład płacze, ale jak po prostu był ten zjazd i zobaczyłem ich tutaj przed bramą, że oni przyjechali, no to po prostu pociekła mi łza po oku i no się wzruszyłem po prostu, tak? Bo nie widziałem ich długo czasu tak naprawdę, a Cieszyłem się, że przyjechali, no i po prostu jakoś tak wyszło.
No, nie ma co się dziwić. W takiej sytuacji myślę, że każda osoba by się ucieszyła, bo wiesz, myślę, że są osoby, do których nie przyjeżdża rodzina i z takimi rzeczami też trzeba gdzieś tam się godzić i mieć to gdzieś w głowie, że różnie mogło się poukładać, no, bo no, wiesz, ciężko oceniać różne decyzje, no ale z tego, co opowiadasz, mocno dałeś im w kość, więc tutaj mogło być bardzo różnie.
Tak. Tak.
A zobacz, jest tak, że masz te możliwości jakby powrotu, a w ogóle czym byś chciał się zajmować w życiu?
Ja zawsze od małego, tak naprawdę od 5. roku życia grałem w piłkę nożną, co było moją pasją. Ja wiązałem z tym swoją przyszłość w ogóle, bo dobrze mi to szło. No ale w pewnym czasie, jak pojawiły się narkotyki, przestało mnie to w ogóle interesować, tak? Przestałem grać, chodzić na treningi. No i bardzo chciałbym do tego wrócić, tak? Tylko wiem, że teraz będzie mi ciężej, bo już mam te 20 lat, swój najlepszy okres, który mogłem spędzić na tym graniu i pójść gdzieś dalej. Spędziłem po prostu na ćpaniu i straciłem tą największą szansę, tak? Ale nie spisuję tego na straty, a tak poza tym, no to szczerze to jeszcze sam nie wiem, co bym chciał robić, tak?
Mhm. Mhm. Masz jeszcze 10 miesięcy, żeby dokładnie o tym pomyśleć, więc tego czasu jest sporo.
Właśnie.
A czy tutaj masz jakąś funkcję albo jakieś rzeczy, które robisz?
Tak, teraz mam dwie podfunkcje. Jestem rowerkowym, zajmuję się rowerami. Wczoraj nawet przyjechało nam 10 sztuk nowych rowerów.
O.
I jestem też gierkowym. Realizuję jakieś tam gry dla społeczności, zabawy, jakieś integracje na przykład.
Jak się z tym czujesz?
No, czuję się bardzo dobrze, bo lubię spędzać czas z ludźmi, a jeszcze jak mogę to zorganizować w jakiś sposób, to tym bardziej daje mi to taki power do działania i do bycia tutaj. A jeszcze miesiąc przedtem byłem narzędziowym, tutaj mamy garaż niedaleko. No i tam też pracowałem, tam tworzyłem jakieś rzeczy, jakieś szafki, nie szafki. Naprawiałem różne rzeczy i też myślę, że dobrze się na niej spełniłem. I też mi się podobało.
Super. A powiedz mi proszę, tak jeszcze zastanawiam się nad tym, tak jak opowiedziałeś całą tą swoją historię, całe to swoje używanie, czego tak naprawdę najbardziej żałujesz?
Chyba tego, że straciłem relację z rodziną na jakiś czas.
Mhm.
No i tego ogólnie, że zacząłem ćpać, tak? Że zacząłem to brać. No bo tak naprawdę odkąd zacząłem ćpać, to życie moje przestało wyglądać dobrze i mogę teraz szczerze powiedzieć, że to takie 7 lat wyjęte z mojego życia w ogóle.
A jak myślisz w ogóle, dlaczego to robiłeś? Bo wspomniałeś o tym, że no koledzy namawiali i tak dalej, no ale musiałeś mieć jakąś motywację.
Ja żyłem zawsze od małego w takim środowisku ulicznym i zawsze tam, nawet jak muzyki się słuchało, muzyka uliczna, zawsze tam pojawiały się te narkotyki w ogóle. I jakoś mnie po prostu do tego ciągnęło, tak, do takiego ulicznego świata.
Mhm.
No a zawsze te narkotyki tam się pojawiały, no i po prostu w końcu nadszedł czas, że i ja się musiałem z nimi stoczyć, no i
Mhm. Czyli trochę jak ciebie słucham, mam wrażenie, że jak o tym opowiadasz, to po prostu dużo zależało od tego, w jakim środowisku się wychowałeś, jakich miałeś znajomych tak naprawdę.
myślę, że raczej tak, no ale też dużo zależało ode mnie, tak.
Mhm.
Przede wszystkim, czy ja chcę to zrobić.
Mhm.
No a wtedy akurat chciałem.
Mhm. To ja, Gabryś, bardzo mocno trzymam kciuki za to, żeby te twoje najbliższe 10 miesięcy minęło bardzo dobrze. No i do tego, żeby relacja z rodziną, na której ewidentnie ci najbardziej zależy, żeby ona się bardzo dobrze rozwinęła i żebyś później robił to dokładnie, na co masz ochotę robić i myślę, że odkryjesz te swoje pasje, bo masz tutaj sporo możliwości, żeby też nad tym ćwiczyć. Bardzo ci serdecznie dziękuję za rozmowę.
Ja też dziękuję.
Wam bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście. Napiszcie proszę coś miłego w komentarzu. No i oczywiście, jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę i dziękuję bardzo serdecznie wszystkim osobom wspierającym na Patronite. Jesteście najlepsi, trzymajcie się mocno i do kolejnego odcinka. Cześć.